Dzień dobry.
Dzień dobry, z tej strony Baranki i dzisiaj ze mną jest...
No, Tomek, a poza tym to jest mój film, więc ze mną jest Maciek.
No i macie giveawaya na tego Leona.
I do 20, do 20.
Jeden. Jedna sztuka, Leon, jedna sztuka.
Do 20 macie szansę.
Albo ten epicki zadymiarz. A jak ktoś ma, to nie kupuje. Dajcie e-maila, ja jeden z komentarzy przeczytam i wezmę. I wiecie, będzie dobrze.
Epickiego, jeśli będą mieli w ofertach dnia, jakby coś.
Dobra. Więc gramy?
Gramy, ale poczekaj. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze powiem wam, że żeby dołączyć do tego konkursu, trzeba napisać biorę udział.
No. Właśnie tak robicie, więc nie przedłużamy
I musicie dać też łapkę w górę i subskrypcję.
i nie przedłużamy, więc zapraszamy.
Jeśli dacie subskrypcję, <laughs> to na stówę nie będziecie mieli, więc wyłączcie prywatne i my będziemy sprawdzać, czy wy subskrybujecie.
No. I zatem zapraszamy.
Zapraszamy do grania.
Więc
Maciek zaczyna, później ja będę.
ja sobie zagrałem Tarą. Ja nie wiem, tam mam kruka jakiegoś. Fajny jest. Ja na swoim głównym koncie mam Leona. To ten. Ma wszystkich legendarnych epików.
Epików. I jednego z Alei Starca, ten
No i MZ. Dzisiaj na twoim innym koncie dropnąłem Penny, prawda?
Cztery. No. Chociaż nie mam, albo jakąś legendę inną.
O! Dołączajcie do naszego klubu Mega Gracze. Gracze. Teraz to zlamiłem troszkę.
No.
I teraz patrzcie, chodźcie tutaj na społeczność, wciskajcie klub, szukajcie klubów i wpiszcie sobie Mega Gracze.
Albo chociaż napiszcie ten kod do mnie.
Tutaj macie kod, tu macie kod o taki. Patrzcie. Widzicie? Tu jest taki kod. I tutaj
No.
Tysięcy. Więc teraz będzie grał Tomek. Wybierz, że Tomek.
Okej. Jak myślicie, kogo... Jak powiedzieli, to nie. Jak powiedzieliście Colt, to tak.
No to teraz Tomek gra.
No.
Masz Barleya czerwonego. Fajny nawet ten skin. No
Jakby coś tamten konkurs to nie jest scam, tylko legit.
legit, legit, wszystko.
Tylko musicie dać łapkę w górę.
I zasubskrybować jeden kanał.
Mój.
Tomek kanał. Macie, wiecie gdzie. Na YouTubie. Uważaj, Barley.
Barley jest słaby, 8-bit też nawet.
Więc jak to wam powiedzieć? Fajne gry są tutaj. Muszę to tak rozszerzyć i strzelić.
Następna gra od nas to znowu Brawl Stars, a później będzie to jakaś inna gra, na przykład Zupa albo coś.
Czemu, Tomek, tak jesteś cicho, ty bałwanku mały? Ten kot to taki bałwan, prawda?
Jakby coś, ja nic nie mówiłem.
Ten Colt to jest taki mały bałwanek.
Ja nic nie mówiłem.
No weź tam cicho bądź, Tomek.
Ja nie mówiłem nic o tamtym czymś, co słyszeliście.
Bałwan?
<laughs> Wygrana!
Ale słabiak.
Wygrana!
Dobra, teraz ja gram Maciek.
Jakby coś nie słyszeliście, słyszeliście, jakby coś nic nie mówiłem ostatniego słowa.
O, ja tego nie biorę.
I am a creature of the night.
Więc macie ten konkurs i róbcie go.
Do 20.
Więc do 20 jest ten konkurs na to.
Jeśli nikt się nie zarejestruje, to
To niestety pójdzie, patrzcie.
Rosa is my name, botany's my game.
Ten Leon.
Yes, yes, yes!